Drodzy widzowie, zapraszamy do przeglądu granulatorów z serii Grand. Reprezentuje je peleciarka Grand dwieście, która jest idealna do użytku domowego i produkcji na małą skalę. Jest łatwy w obsłudze i bez problemu może produkować pelety drzewne do stu pięćdziesięciu kilogramów na godzinę oraz mieszanki paszowe do trzystu pięćdziesięciu kilogramów na godzinę. Posiada stałą matrycę o średnicy dwustu szesnastu milimetrów z otworami od dwóch do ośmiu milimetrów oraz ruchome rolki. System napędowy jest typu kombinowanego, zawiera mocną przekładnię i napęd pasowy z silnika elektrycznego. Moc silnika to jedenaście kilowatów. Granulator Grand trzysta. Cechą tego granulatora jest wysoka wydajność około trzystu kilogramów na godzinę peletu oraz siedemset kilogramów mieszanki paszowej. Łatwość obsługi i niezawodność konstrukcji zapewniają nieprzerwaną pracę przez długi czas. Sprzęt wyposażony jest w stałą matrycę o średnicy trzystu milimetrów i ruchome rolki. Wszystkie węzły przechodzą obowiązkową obróbkę cieplną i kontrolę przez dział kontroli jakości. Silnik jest zainstalowany na dwadzieścia dwa kilowatów. Granulator Grand czterysta. Jest to najmocniejsza peleciarka w serii Grand. Model ten łączy w sobie wysoką wydajność i kompaktowość, dzięki udanym rozwiązaniom technicznym i doświadczeniu w projektowaniu. Wydajność tego urządzenia wynosi do czterystu pięćdziesięciu kilogramów na godzinę peletu z trocin. Główny zespół granulatora składa się ze stałej matrycy o średnicy czterystu milimetrów oraz pary ruchomych rolków, które przepychają biomasę przez matrycę z otworami o średnicy od dwóch do ośmiu milimetrów na wybór klienta. Mocna i sprawdzona w czasie przekładnia współpracuje z silnikiem o mocy trzydziestu siedmiu kilowatów. Reduktory tej serii granulatorów umieszczone są w wannie olejowej, co zapewnia bezawaryjną pracę przez długi czas. Dobrym uzupełnieniem tego granulatora mogą być podajniki ślimakowe, kalibratory chłodnicy serii B K O, przenośniki taśmowe serii T L. Granulatory serii Grand to główne wyposażenie naszych linii do produkcji peletu i mieszanek paszowych typu M L G pięćset, tysiąc i tysiąc pięćset. Wysoką jakość urządzeń potwierdzają certyfikaty Unii Europejskiej. Jeśli jesteś zainteresowany lub masz pytania, zadzwoń pod numer, a nasi menedżerowie pomogą Ci wybrać produkt, który spełni Twoje potrzeby.